Jadąc kiedyś samochodem, po prostu zobaczyliśmy, że, że jest właśnie taka akcja Żubr budzi Podlasie i jest do wygrania parę tysięcy, więc stwierdziliśmy, że można napisać jakiś projekt. No, pomysł na kino właściwie wziął się stąd, że w Bielsku Podlaskim, w którym teraz mieszkamy, nie było kina. Znaczy było kino, ale zostało ono jednak zamknięte. No i po prostu z potrzeby tego, żeby to kino po prostu było. Pamiętam premierę filmu, to było w ramach Dni Bielska. Chcieliśmy w tym czasie właśnie ściągnąć jak największą grupę odbiorców. To był dobry moment na ruszenie. No, spotykaliśmy się tylko i wyłącznie z, z takimi pozytywnymi odpowiedziami, że, że fajnie, że coś się dzieje, że, że takie kino w Bielsku, że takie nagłośnienie i tak dalej. Co do samych właściwie kontaktów z odbiorcami, to tylko pozostaje platforma internetowa, no ale mamy swoją grupkę fanów, którzy zapisują się do naszego newslettera. No i myślę, że to, ta grupka będzie się jeszcze powiększać.
Inicjatywa Żubr budzi Podlasie dla mnie osobiście jest ciekawą inicjatywą, bo mogę wziąć udział w pewnym takim życiu kulturalnym w miejscu, gdzie brakuje pewnych rzeczy. Pomysł na to kino, na tą inicjatywę wziął się z tego, że ja mieszkając w takim małym mieście jak Bielsk Podlaski, które ma dwadzieścia siedem tysięcy mieszkańców, zdecydow- jako osoba, która się zdecydowała mieszkać tutaj, miała problemy takie, że ja po prostu nie miałem żadnej rozrywki kulturalnej dla siebie. Ja tutaj nie mam gdzie wyjść, nie mam po prostu czego konsumować, więc po prostu z konsumenta musiałem stać się producentem, postanowiliśmy coś zrobić, a że interesuję się filmem, obrazem ruchomym, no to postanowiliśmy zrobić właśnie kino. Coś, co wcześniej robiliśmy w kręgu znajomych, gdzieś tam w domu, na takim domowym projektorze, przenieśliśmy po prostu do parku. Plany na przyszłość są takie, że chcemy przede wszystkim zainwestować jeszcze pieniądze w sprzęt. Chciałbym i marzy mi się lepsze nagłośnienie, bo chciałbym zrobić takie nagłośnienie plenerowe typu surround, że dźwięk po prostu otaczałby widza. Do tego myślimy nad innym typem ekranu, ponieważ ten ekran był wersją taką ekonomiczną i nie do końca nadaje się do częstego używania w plenerze. Po prostu jego rozkładanie trwa długo, przewożenie jest kłopotliwe.
Także po prostu chcielibyśmy zoptymalizować troszeczkę szybkość, z jaką działamy. Moglibyśmy wtedy więcej po prostu robić pokazów. No i mówię, przede wszystkim też nagłośnienie. Nagłośnienie i zabezpieczenie tego sprzętu, który teraz mamy, bo za te pieniądze, które dostaliśmy, kupiliśmy ten sprzęt, ale jeszcze potrzeba drugie tyle, żeby go zabezpieczyć, żeby on służył jak najdłużej, żeby się po prostu nie zużywał.
Od jakiegoś czasu dowiedziałam się, że jest organizowana w mieście taka inicjatywa, że wyświetlane są filmy różne, bardzo różne, organizowane przez jednego organizatora. Można przyjść, można nawet zabrać swoje krzesło, usiąść, obejrzeć, zjeść chipsy, wypić herbatę. Jest bardzo ciekawy pomysł, w końcu coś się ruszyło w naszym mieście. Jest gdzie spędzić czas, nie, nie tylko w knajpie, ale również na świeżym powietrzu.
No na pewno jakaś kultura wchodzi, to jest, zorganizuje młodzież i w ogóle. No coś się dzieje po prostu. Bardzo piękna inicjatywa i chętnie bym korzystał dalej, nawet odpłatnie.
Proszę o więcej takich filmów w tym stylu motorzystów. My tu jesteśmy w gronie i może być więcej takich, takiego czegoś. Im więcej, tym lepiej. Miło przyjść wśród znajomych, posiedzieć tutaj, połuszczyć pestki.
No świetne, bo tego brakuje. Wszyscy wyjeżdżają, dlatego że nic tu nie ma. A jeżeli coś będzie, no to ludzie tu zostaną.